Żeby przy starcie.
No niestety czasem nie.
Panie i panowie, proszę o gotowość. Za kierownicą Mitsubishi Lancer Evo 9. Proszę o gotowość startową.
Gotowość startową i zajęcie pól przedstartowych. Następnie zostaną sprowadzeni zawodnicy pierwszej grupy i wtedy te 10 samochodów już w gotowości będzie od razu startować. Którzy już w tym podjeździe wzięli udział w pierwszej grupie. Online.pl możecie obserwować tutaj na miejscu. Gotowość startowa dla wymienionych numerów. Uwaga, po kolei. 43 Paweł Sanecki, 42 Filip Styła, 41 Andrzej Szepieniec, 40 Piotr Ilnicki, 39 Dariusz Łuczyński, 38 Janusz Jania, 37 numer 11 Waldemar Kluza, prosto z Auto Mobil Klubu Krakowskiego. Na Mitsubishi Lancer Evo w klasie Open 2000 startował. Miejsce trzecie, wielkie brawa! Miejsce drugie z numerem 1. Ten, na którego wielu tutaj w Limanowej czekało. Motoricus, Motosport. Reprezentuje klub Rzemieślnik. Jego samochód to Mitsubishi Lancer Evo 9. Mariusz Stec! Wielkie brawa! Mariuszu, zapraszamy do nas. To miejsce drugie. Zobaczymy, co wykręci jutro. Oj, będzie zacięta walka. I czas na miejsce pierwsze. General Open i numer 17. Gdzie ta 17 się schowała? Mateusz Banaś, prosto z Krakowa, na Mitsubishi Lancer. Miejsce pierwsze w generalce. Wielkie brawa dla Mateusza. Mateuszu, zapraszamy do nas. Widać, że trasa w Limanowej, trasa, która w warunkach ciepłych, letnich dopiero debiutuje w GSMP, okazała się szczęśliwa. Mateusz Banaś na Mitsubishi Lancerze. Wielkie brawa z numerem 17. Wręczamy puchary. Wielkie brawa i fotoreporterzy.
I miejsce pierwsze w generalce, panie i panowie, z numerem 17. Mateusz Banaś, Mitsubishi Lancer. Mateuszu, zapraszamy. Wielkie brawa. Wręczamy puchary. Na marginesie mogę podkreślić tylko jedno, jak kończy Radio Z, myjąc Lancera Evo 10 Mariusza Steca jutro po zawodach.
9!
Ajajaj.
9!
Evo 9.
To już dwa razy.
Dwa mycia. Wielkie brawa dla chłopaków.
Młodzież rośnie, konkurencja.